Patrzcie na to. Biorę kluczyk, odpalam samochód. Odpalony. Gaszę. A teraz czekamy. Czekamy na usterkę. Jeszcze nie ma, jeszcze nie ma, ale zaraz będzie. Czekamy. Jeszcze słychać, że napięcie jest na nastawnikach silnika. Cierpliwie, cierpliwie czekamy. I już. Wentylator się rozpędza. I rozpędza się na maksymalne obroty. I będzie się tak rozpędzał, zwalniał, aż rozładuje cały akumulator. To pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Wchodzę do auta. Wkładam kluczyk do stacyjki i mamy bez zmiany biegu jechać do serwisu. Odpalam auto. Błędów żadnych nie mamy. Cofamy się do tyłu. Serwis. Brak komunikatów. Pamięć. Gaszę silnik. No i wentylator się nie kręci. Stoi, czeka. Czeka na instrukcję. Bardzo ciekawa usterka, z którą będą walczyć uczestnicy szkolenia PDP. Jeżeli chcesz dołączyć, to jeszcze są miejsca. Zapraszam. I znowu się rozpędza. <laughs> I jedyny błąd, jaki raportują sterowniki, to jest błąd od zakłóconej komunikacji ze skrzynią biegów, który widnieje w stacyjce. Natomiast jedyny objaw, jaki jest w samochodzie, to jest załączanie się wentylatora. Także myślcie, <laughs> na pewno nie będzie łatwo. <laughs>